Witajcie ludzie, jestem Młody Łowca, jestem w Ameryce, w Chicago i właśnie wchodzę do dużego sklepu Bass Pro Shops. Ludzie, zobaczcie, ile tu jest rzeczy. To jest dosłownie jakby to była jakaś galeria. To jest tyle tych rzeczy. Całe centrum dosłownie dla samego wędkarstwa. Koszulki, różne wędki, wszystko tu jest. Trzy. No, bardzo dużo tego jest. Teraz tylko wystarczy wybrać sobie parę rzeczy. Zobaczcie, ludzie, nawet akwarium tu mają, które można łowić. Ryby jakieś dziwne. Jestem już po zakupach w domu. Wydałem ponad trzysta złotych, więc dosyć sporo. I tak, na okonia kupiłem takie dziwne glistki. Jest to bardzo taka dziwna rzecz, bo no dosyć taka jasna. Jest to na basa, ale mam, myślę, że okonie na takie coś będą na pewno brały. Jeszcze na jakiegoś większego takiego woblerka. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Na szczupaka takiego leszcza. Tu takie dwa woblery na szczupaka. Na sandacza. Te woblery mam nadzieję, że się sprawdzą. A to podobno jest albo na, na suma i na okonia, więc zobaczymy, czy się sprawdzi. I ostatnią rzeczą, bardzo ciekawą, jest to takie jakby dżownice. Nie wiem, co to jest, ale myślę, że jakieś klenie, płocie, wzdręgi, może jakieś nawet karpie, karasie będą na to brać. Jest to bardzo dziwne, ale mam nadzieję, że się coś sprawdzi. Więc to tyle. Dajcie znać, czy filmik wam się spodobał. I co, widzimy się w następnym filmie.